Dzień dobry Państwu. Według wielu doniesień medialnych, potwierdzonych także wywiadem z dyrektorem placówki, do domu dziecka w Skierniewicach trafiło trzech nielegalnych imigrantów. Ale co najbardziej skandaliczne, tylko jeden z nich mógł wylegitymować się paszportem i potwierdzono jego wiek siedemnastu lat, natomiast dwóch nie posiadało żadnych dokumentów. Nie wiadomo więc, czy do ośrodka faktycznie trafiły osoby niepełnoletnie, natomiast mieli to być obywatele Iranu i Gwinei. Jak informują media, choć zostali oni dowiezieni do ośrodka przez Straż Graniczną, to samowolnie opuścili oni ośrodek. Dwóch z nich zostało już zatrzymanych na przejściu granicznym w Słubicach, gdzie prawdopodobnie próbowali przedostać się do Niemiec. Trzeciego z nich szuka policja. Natomiast my, szanowni państwo, musimy sobie zadać pytanie, czy to normalne, że osoby bez jakichkolwiek dokumentów o niewiadomym pochodzeniu, wieku czy w ogóle przeszłości trafiają do takich placówek jak domy dziecka. Ile jest takich przypadków w Polsce? Co robi z tym rząd Tuska? Jak państwo sądzicie? Napiszcie w komentarzu. Czekam na wasze opinie. Proszę także o pozostawienie pod filmem reakcji, subskrypcję kanału i włączenie powiadomień. Do usłyszenia ponownie.